What's up, Fox? Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przy wykorzystaniu starej piły oraz sklejki zrobimy pierwszy nóż w życiu. Przynajmniej ja zrobię swój pierwszy nóż w życiu. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, to pamiętajcie o subskrypcji i zaczynamy z dzisiejszym odcinkiem. Najważniejsze jest mieć wizję. Wizję mam, piłę też mam. Natomiast ci, którzy będą oglądać ten film, ci, którzy zajmują się profesjonalnie robieniem noży, to będą się po prostu śmiać. Ale zacznijmy od tego, że ja się będę bawił przy tym projekcie, a nie robię tego, wiecie, na jakąś profesjonalną skalę. Natomiast wykorzystam do naszego ostrza starą piłę. Z tego chciałbym wykonać nasze ostrze. Jeżeli chodzi o rękojeść, to chciałbym do tego użyć sklejki. No i teraz powiecie, jak to sklejki? Przecież to jest cienkie, no i takie generalnie średnio wytrzymałe. No powiem Wam tak, sklejka jest wytrzymała. Im grubsza, tym wiadomo, będzie bardziej wytrzymała. Mógłbym to zrobić z jakiegoś innego drewna, ale jestem na posiadaniu tylko sosny. Zresztą mógłbym ogarnąć inne drewno, natomiast ze sklejką będzie mi o tyle prosto, że do całego projektu będę używał lasera, więc będę mógł wyciąć sobie z tego kilka warstw, które później skleję razem mocno takim klejem epoksydowym i potem to ładnie sobie obrobię. Najpierw sobie zaczniemy od ustawienia tutaj naszej ostrości. To już tam pewnie kojarzycie z innych filmów, co nie? Zmierzyłem naszą piłę wcześniej, narysowałem jej wzór i tutaj wyprowadziłem takie wstępne, no jakby ostrze, kształt całego noża. Ponieważ on cały będzie metalowy, a gdzieś tutaj będzie tylko drewniana rączka. Ogranicza mi oczywiście wielkość samej piły, tak? Natomiast teraz, aby to ładnie wyciąć, jakby wygrawerować to dookoła, tak, żeby mieć taki wzór, który potem wytnę szlifierką, ustawię się laserem tutaj na środku tego punktu i wtedy już będę wiedział, że jeżeli tutaj mam laser, to zobaczcie, że idealnie minę się z naszym grawerem, bo po prostu chciałem wykorzystać całą jakby szerokość piły. Plus jest taki, że to jest okrąg, więc jeżeli tu trafię w środek, to zawsze mi to wyjdzie. I powiem Wam, że wyszło to całkiem fajnie. Tutaj te kółeczka mnie trochę poniosło, bo one były zbędne, ale dobra. Generalnie nawet, czuć to pod paznokciem. Zobaczmy, jaki to ma rozmiar. 21 cm i szerokości jakby samego ostrza tutaj w najgrubszym miejscu mamy no jakieś tam 3,5 niecałe centymetra.
Okej, tak prezentuje się nasza kosa po takim wstępnym wycięciu. Tutaj z tym fragmentem miałem największy problem, aby zrobić takie półkole, ale jako tako tam ząbek po ząbku i wyciąłem. I teraz tak, jak go biorę do ręki, to powiem wam jedna rzecz. To mogłoby być dłuższe, ale no bo tu będę zahaczał palcem o ostrze. Natomiast to nie jest problem, bo po prostu tą rękojeść zrobię troszeczkę dłuższą. Teraz ma 1,5 milimetra. Trochę mało, mógłby być szerszy tutaj, szczególnie u góry. No ale dobra, zobaczymy za chwilę, jak wyszło. Kosę mamy wyprowadzoną, więc tak, tutaj to wszystko zrobiłem takim małym dremelkiem, resztę po prostu taśmówką. Nie jest to jeszcze ani ostre, ani jakby tak, no ten kształt nie jest idealny, bo ten kształt tutaj ostrza będziemy nadawać potem. Natomiast tak, wszystko to będę chciał pomalować farbą proszkową, aby on był po prostu wytrzymały. Natomiast zanim go pomaluję, to teraz muszę sobie wyciąć na laserze tą rękojeść i wytnę parę różnych tam tych sklejek, pokleję to razem. Tu są nasze rękojeści, to jest po prostu wycięty kawałek tego noża, tylko tutaj zamknąłem go górą, czyli on de facto, ta rękojeść będzie się kończyć gdzieś tutaj w tym miejscu, potem ją doszlifujemy, to za chwilę. Więc zrobiłem kilka tych takich próbników i zobaczcie, jak udało mi się wykorzystać prawie całą sklejkę, żeby jak najmniej odpadu było. Też zresztą korzystam, wiecie, z takich, no, w jakiejś mapie chyba Bartka albo Łukasza mi zostało. Ona ma chyba 3 mm. Więc dobra, puszczam, niech się tnie i zobaczymy, ile warstw jest potrzeba, aby to wygodnie trzymać w ręku. No dobrze więc, zobaczmy, jak to wyszło i ile tego będziemy potrzebować. Zaczyna się to robić naprawdę takie równe, że tak powiem. Jestem ciekaw, chyba po 3 na stronę, nie wiem, czy nawet to nie będzie za dużo. No tak to wygląda troszeczkę śmiesznie tutaj. Po prostu jest taki kwadraciak i musiałbym to wtedy tutaj zeszlifować, a boję się to robić akurat jakby w tę stronę szlifować przy sklejce, bo może być różnie. Więc na jaki pomysł wpadłem? Ponieważ zostały mi tutaj 4, tak? Czyli po 2 na stronę, a tutaj mamy po 3 na stronę. W ogóle to wyszło tak z przypadku. To skleję 3, 3, 2, 2 i przyłożę do kosy finalnie. Zobaczymy, jak się to układa. I spróbujemy się pobawić, aby z tej trójki, o, ciach, to zeszlifować w ten sposób. Dzisiaj jakoś tak dziwnie ustawiam kadry, że mi ucina głowę. Jakby przykosić to o, w ten sposób, żeby tutaj w momencie, kiedy schodzi się jakby do palca, tu, było to takie bardziej obłe, że tak powiem.
Właśnie tego się bałem, że jak zaczniemy to tutaj tak zaoblać w tym miejscu, to zacznie ta sklejka się nam szarpać i wydaje mi się, że dopóki... A nie, w sumie to już starłem parę tych. Jakby to teraz wyglądało? Chwila. No tak wygląda to lepiej, widzicie? Takie się robi ścięcie. Ale tak czy siak robię na dwójce, bo wiem, że to wyjdzie. Tylko po prostu muszę to zrobić równo i problem jest taki, że normalnie jak macie te takie szlifierki stołowe, to można sobie ustawić kąt i robić tak samo, a tutaj ja nie mam takiej, więc muszę to po prostu zrobić ręcznie. Zaraz wam pokażę, jak wyszło. Te linie są zachowane, są widoczne, czyli tak jak chciałem. I teraz jak ułożymy to sobie, to zobaczcie, że ten kąt pomiędzy, po lewej i po prawej stronie, jest mniej więcej podobny. Pozostało mi złapać to sobie takimi małymi ściskami, ścisnąć to cały nóż razem z okładzinami, następnie na tej pilarce taśmowej po prostu wyoblić go dookoła, tak żeby był ten metal równy z drewnem. I następnie chyba go wstępnie zaostrzymy i będziemy malować. To jest ten moment, kiedy już zaczyna to wyglądać naprawdę nieźle. Bardzo mi zależało, aby z każdej strony on był w miarę równy, na tyle ile oczywiście umiem. No i zobaczcie, że wszystko to tutaj jest na równo, ten metal ze sklejką. Fajnie to zaczyna wyglądać. Tutaj jest ten przód, to już poprawię ręcznie. Przestało padać. Żeby zrobić dziury, musiałem to sobie jakoś odznaczyć na nożu. No i generalnie zakleiłem go całego mocno taśmą, aby mi się na pewno nic nie przesunęło. Wyznaczyłem dwa środkowe punkty i myślałem, że to będę musiał zrobić wkrętarką, no bo, znaczy się, no tak, wkrętarką, bo okazuje się po prostu, że ta mi się zepsuła stołówka, ale finalnie tutaj było po prostu to, tam jest taki trzpień, który się blokuje i on się już bardzo wyrobił, więc mam nadzieję, że chociaż te pierwsze dziurki, które powinny być w miarę równo. <laughs> Zaraz zobaczyłem, zaraz wam pokażę, jakie proste wiertło założyłem. Uda mi się na tym wywiercić? Nie wiem, <laughs> ale mam nadzieję. Plus jakby wiercenia przez taśmę jest taki, że po prostu tu nie powinno to spękać i mam nadzieję, że tak będzie pod spodem. Dobra, obrobiłem. Nawet zrobiłem taką faskę większym wiertłem. Odpieczętujmy zatem ten kozik. Nie jest źle. Dobrze też nie jest, jest średnio. Czyli idealnie. Dobra, zaostrzmy kosę. Tak wstępnie na razie. Może zaostrzmy to jest złe słowo. Bardziej chodzi mi o to, aby wyprowadzić sobie krawędź. I teraz czytałem trochę w internecie i generalnie dam nożyczki na 65, jakiś tam typ noży na, już nie pamiętam, 40. A takie jak ja chcę zrobić, to powinny być pomiędzy właśnie 20, a chyba 25 stopni.
Tak czy siak, dawno, dawno temu, jeszcze nie było tego kanału, dopiero co zaczynał się Urbex, dostaliśmy taką ostrzałkę i ona z nami została. I fajne jest to, że ona ma tutaj takie kąty, że wystarczy po prostu przyłożyć sobie, tylko że od drugiej strony kosę i nie ruszając niej, widzicie? Utrzymamy kąty, więc ja sobie grubym papierkiem na razie zrobię krawędź i pokażę wam, jak wyszło. Tak to wyszło po wstępnym takim zaszlifowaniu, to nawet nie jest ostre w ogóle kompletnie, ale fajnie ta krawędź się wyprowadziła. Właśnie dzięki tej szlifierce ta krawędź jest zawsze równa. Natomiast teraz tak, już ustawiłem piekarnik, 180 stopni, 15 minut. Mamy taką farbę proszkową, czarny mat, ja sobie już tutaj zrobiłem stanowisko, więc teraz odtłuszczę to i pomaluję, wstawię tam i w międzyczasie jak tam będzie sobie to się gotowało, że tak powiem, to zrobię sobie do końca te okładziny. Ok, sytuacja na froncie przedstawia się następująco. Piekarnik tam już kończy pieczenie, że tak powiem. Zaraz to będzie gotowe, ale popełniłem taki mały błąd, a mianowicie zawsze używałem tego sprzętu do malowania proszkowego podłączonego do takiej kaberoli. No i okazało się, że to znaczy inaczej, tą kaberolę pożyczyłem, więc wziąłem inny przedłużacz i on nie miał uziemienia. I mi wystrzeliło bezpiecznik, najpierw ten w urządzeniu, potem wymieniłem na drugi, no i potem już jak walnęło, no to generalnie wywaliło tutaj różnicówkę w domu. Co się okazało? Co ja nie pomyślałem, że nie było tam uziemienia, więc prawdopodobnie zjarałem sobie maszynę. Tak czy siak, wyprowadziłem już tutaj ładnie krawędzie, wyczyściłem to, odpyliłem i słuchajcie, teraz sobie na tym wygraweruję albo jakiś wzór, albo napis, jeszcze nie wiem. W międzyczasie jak to dosycha, bo tu już bym chciał pomalować. Więc wymyśliłem sobie, że na naszej rękojeści po prostu wytniemy takie linie i najpierw zrobię to na tych potrójnych, zobaczę, jak to w ogóle wyjdzie, bo tutaj będzie problem, żeby to ustawić, żeby te nacięcia były w miarę z dwóch stron takie same, a potem puszczę to już finalnie. No i co? Dobra, słuchajcie, zrobiłem podejście numer 2, a mianowicie przesunąłem całość do góry, zaznaczyłem sobie tutaj na taśmie kropkami, gdzie jest mniej więcej oś tego całego projektu i zobaczcie, tu było przesunięcie, a tutaj już jesteśmy mniej więcej na środku, więc już teraz mogę to zabrać, a i tutaj zwiększyłem moc do 1000, znaczy się zmniejszyłem prędkość do 1000 i to już jest takie wyczuwalne. Można powiedzieć, że prawie ta pierwsza warstwa jest przecięta, ale to chyba będzie jednak za dużo, widzicie? Bo tu już żeśmy, gdyby nie to, że pod spodem jest jeszcze jedna sklejka, to by się rozeszło. O, widzicie? Więc co? Więc zostawię te 2,5, 2000 zrobię. Tak, żeby nie wchodzić na wylot, nie przechodzić na wylot.
Te rękojeści zabezpieczę żywicą epoksydową, która jakby po prostu nada tej sklejce jeszcze takiej twardości. A jeszcze później będę musiał to zaostrzyć, już finalnie wyprowadzić tą krawędź i tutaj istotne będzie to, aby przy zacinaniu po prostu nie ruszać bardzo tym nożem, bo wtedy wyjdzie nam to srebrne, co nie? Spod czarnego się wyłoni, żeby ta krawędź dolna była równiutka. A później to wszystko będziemy skręcać, kleić, ostrzyć i tak dalej. Natomiast jeszcze chciałbym na tym zrobić grawer. No i generalnie wymyśliłem sobie po prostu Fox Corner, tak? Tylko zrobiłem tutaj parę testów na rękojeści. Już mam ustawienia, że tam generalnie 200 na 100 są najlepsze. Ciężko mi było ustawić kadr, ponieważ ten nóż nie jest prosty, ale mam nadzieję, że powinno być ok. Także puszczam grawer. Mam nadzieję, że wyjdzie. Więc tak, dzień numer 2. Żywica wyschła, a truskawki obrodziły. I to moje truskaweczki. Więc tak, grawer na nożu wyszedł spoko. Nie jest aż tak rzucający się w oczy, w znaczeniu takim, że myślałem, że będzie srebrny, a wyszedł po prostu czarny. Bardziej szary niż czarny, więc i tak go widać, jest taki delikatny. Zrobiłem parę testów na rękojeści, według mnie jest spoko. Natomiast miałem problem, ponieważ okazało się, że w ferworze walki nie przekalibrowałem i po prostu okładziny tutaj ta rękojeść nachodziła na literę E i R, więc musiałem to znowu przytrzeć. Już nie chciało mi się bawić w żywicę, chociaż ta żywica bardzo fajnie utwardziła te rękojeści i ten grawer też czuć pod palcem, on takiej pewności nadaje przy zacisku. Więc generalnie po prostu pomalowałem to w czarnym macie i wygląda to fajnie. Wydaje mi się, że po skręceniu będzie to miało taki smaczek, taki detal. Tak samo detalem będą te śruby, oto się nazywają śruby tulejowe bodajże, z tego co pamiętam. I teraz go całego skleję, skręcę tymi śrubami, no i finalnie zobaczycie efekt finalny. No i tak to wyszło, mój pierwszy nóż stworzony w życiu. Oczywiście to kolejny dzień mojej pracy, bo już jestem kompletnie inaczej przebrany. Powiem wam tak, te śruby nadały mu takiego charakteru, te czarne śruby, fajnie to wygląda. On cały jest równiutko złożony, trochę się nad tym pomęczyłem. Generalnie, czy jest ostry? Wydaje mi się, że jest.
Włosy na ręku też goli. Samo malowanie proszkowe ma to do siebie, szczególnie w macie, ma to do siebie, że on jest bardzo wytrzymały, natomiast będzie się brudził, bo w te takie, no nie wiem jak to nazwać, te takie kamyczki, co tutaj są, tą fakturę, będzie wchodził syf. Pamiętajcie, że to mój pierwszy taki projekt, jeżeli chodzi o zrobienie noża, zrobiłem go ze sklejki, ze starej piły. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, zobaczcie moje poprzednie filmy. Zawitajcie też na mojego Instagrama Jakub Stankowski. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!